Witam, witam, prosto wróciłem z Laponii, a do mnie przyjechał samochód, samochód bajka, a mianowicie Polstyr spod Trzebini. Są to oczywiście producenci styropianu. Styropian jest czymś, co jest zajebiście przydatne w przypadku ocieplenia domu, ale w naszym przypadku chcemy zrobić co? Chcemy zrobić wylewkę, a żeby była wylewka, to musi być styropian. Tutaj mamy przed nami pana Bartek, tak?
Cześć, siemanko. Bartek, tak.
No to powiedz coś fajnego.
Cześć. Witam, jesteśmy polską marką, jesteśmy pod Krakowem. Gdyby ktoś z Państwa był zainteresowany dobrym styropianem od polskiego producenta, zapraszamy na naszą stronę polstyr.pl. Można składać zamówienia.
Dokładnie. Powiem wam tak, no warto używać od nas. Producent tynków, farby, mozaiki, kleje, styropiany.
Tak jest, mamy pełny system dociepleń, także docieplimy wasz dom bez problemu. Wszystko będzie na stronie.
Wszystko jest na stronie.
Tak jest.
Wiecie, jak to jest, no nie oszukujmy się, jest to polska firma, a polskie firmy to my szanujemy. Zagraniczne też, ale to jest nasza. A jak nasza, no to wiadomo jak jest.
Trzeba wspierać polski biznes.
Styropianek leci ładnie. Powiem wam tak, z rzeczy, które mi się podobają, to to, że jak chłopcy to układają, to tak naprawdę wydawało mi się, że to nie będzie jak, wiecie, no trochę większej filozofii, a jest to w sumie całkiem przyjemne i znów mi to przypomina kładzenie. Co my to robiliśmy tak? W sumie tak samo te płyty tu kładziecie naprzemiennie, nie? No w naszym przypadku właśnie nie OSB, tylko P5, ale to powiedzmy w skrócie tak nazywamy, więc powiem wam, styropian daje radę. Użyliśmy dwusetki, a nie setki, wystarczy setka. Prawdę mówiąc, wystarczy setka, setka to jest oczywiście zagęszczenie. Użyliśmy dwusetki, której używają tak naprawdę ludzie nawet już w garażach, ale my użyliśmy ze względu na to, że jednak czym większe zagęszczenie, tym bardziej chroni przed tym zimnem. No i też chciałem, żeby było solidnie, nie? Więc tak się zdecydowaliśmy i tyle, nie? Tutaj doszło do małej przeróbki, możecie zobaczyć na ziemi. Pompa ciepła miała być tam, ale się okazało, że jak my ją tam damy, to nie będę miał przejazdu, co mi cały czas zależało, żeby mieć przejazd na drugą stronę. Samochodem normalnym może i przejechał, ale wywrotka już by się nie przejechała. Więc pompę ciepła przenieśliśmy w tamtą stronę. Chodzi o to, że musi tak być zrobione i koniec, no musi być i tyle. I okazało się, że to nie jest problem, ani nic w tym stylu. Poza tym tam by się okazało, że pompa ciepła byłaby 2,5 metra od granicy działki i nie mam pewności, czy to byłoby zgodne z sztuką. Przychodzimy. Panowie tutaj okładają i tak naprawdę robią to krzyżowo, czyli najpierw tak, a potem tak. Szkoły są różne, różne są interpretacje tego wszystkiego, ale był u nas fachowiec właśnie od anhydrydu? Anhydryt. Weź to powiedz, panie.
Anhydryt.
Anhydryt, czyli był fachowiec od anhydrydu, czyli takiej wylewki, a mieliśmy tak, ja miałem cały czas dwie propozycje, albo anhydryt, albo normalna wylewka tradycyjna, cementowa. Wybrałem anhydryt głównie ze względu, bo mnie to cenowo wyjdzie tyle samo prawie, nie? W tej sytuacji, ale ja wybrałem głównie ze względu na to, że się szybciej nagrzewa. Oczywiście zaraz ktoś użyje argumentu, że się szybciej odgrzewa, że tak powiem, w sensie, że się robi zimny, ale fakt jest taki, że przecież jak już włączysz podłogówkę, to go nie wyłączasz aż do wiosny.
Więc tutaj robimy takie coś. Styropian ten już jest gotowy. Dajemy 10 cm. 10 cm jest absolutnie wystarczające, chociaż nic by nie szkodziło, gdybyśmy dali 11 albo 12. Okazało się, że gdybyśmy taki zamówili, to by dalej było ok. To jest pianka dylatacyjna, która właśnie musi być do tego antrychytu. I teraz jak już jest zrobione jedno i drugie, cyk, po to, żeby na to położyć taką folię aluminiową i mamy ją już kupioną. Ta folia oczywiście jest do podłogówki, żeby potem takim specjalnym czymś tutaj podłogówkę dawać. Co będzie się działo już za 3 dni. Jest dzisiaj wtorek, przyszły wtorek jest wylewka. Tutaj już tak zapiernicza wszystko, że to jest, to się w głowie nie mieści. To się, jakby to powiedział nasz dwugodzinny prezydent, to się w pale nie mieści. Więc ogólnie mamy naprawdę, naprawdę to fajnie wygląda. Podoba mi się. Jeśli chodzi o styropian, powiem Wam tak, ja go próbuję ścisnąć, no jest solidny, na pewno jest za solidny, dwusetka jest za solidna na to, żeby dawać tutaj na podłogówkę, ale jeśli mieliśmy możliwość dać za solidnie, to lepiej dać za solidnie niż jak za słabe, nie? Tutaj mamy rurki, tak? Więc rurki są opianowane, wszystko jest zrobione tak po bożemu, jak my to mówimy, i już możemy kłaść drugą warstwę. Nie ma żadnych mostków termicznych. W tym domu najważniejsze są mostki termiczne i staramy się, żeby było dobrze, nie? To jest nasza mała łazienka, ta na dole, gościnna, nazwijmy z prysznicem, czyli w sumie to jest moja łazienka, bo ja tam wolę prysznic niż wannę. Na górze jest trochę większa. Ja się martwiłem, jak zobaczyłem oczywiście, jak ona jest ubudowana, że ona jest trochę za mała, ale powiem Wam szczerze, jestem zadowolony, więc chyba ta łazienka daje radę, nie? Powiem Wam, dużo się teraz będzie działo, bardzo dużo się będzie działo. Tak naprawdę czekamy tutaj na bardzo wiele rzeczy. Na przykład między innymi można zobaczyć, jak tu się wiele dzieje i tą plątaninę też za niedługo rozwiąże pewien jegomość, który ogarnia tematy, nie? Naprawdę dzieje się wiele, ale my w tej sytuacji jedziemy z styropianem. Chciałem tutaj Arka pochwalić publicznie. On wymyślił, że przecież ja jeszcze muszę mieć HDMI. No nie jest to taki w sumie prosty pomysł, ale pamiętajcie, budując dom, że jak już będziecie zabudowywać, nawet w murowanym, nie? No i macie wiadomo, tutaj jest, tu są kontakty i wszystkie inne rzeczy do telewizora, a tutaj wiadomo będzie ten taki półka, jak to się nazywa w sumie? No to taki telewizor, wiecie, pod telewizor, jakaś komodka pod telewizor. No i wiadomo, tutaj prawdopodobnie będzie powiedzmy dekoder z jakiegoś tam, nie wiem, Polsatu, cyfry, czegokolwiek, Rybnetu, a tutaj będzie telewizor. I ja później, żeby mi telewizja działała, musiałbym pociągnąć HDMI stąd tam. No i by mi to wisiało między telewizorem a tym i no nie wyglądałoby to dobrze. Dlatego już HDMI, nie powiem, bo drogi, z końcówką złotą, zamontowaliśmy pod tym. I prawda jest taka, że wszystko będzie zamaskowane, nie? Naprawdę bystre chłopaki tu są i to się szanuje, nie? Jeśli chodzi o kominek, nie mogę się doczekać, ale dopiero będzie działać w drugiej połowie stycznia. Pompę ciepła już mamy, większość rzeczy już powoli ogarniamy. No i powiem Wam szczerze, najwięcej się będzie działo od drugiej połowy stycznia. No mam nadzieję, że w drugiej połowie stycznia to w ogóle, no będzie. No mamy obsuwę, uważam, że będziemy mieli obsuwę 2 miesiące. Inni twierdzą, że więcej. Ja uważam, że 2 miesiące i choćby się miał świat walić, to będzie 2 miesiące obsuwy. Ale 2 miesiące obsuwy w warunkach to nie jest źle. Mamy tu aktualnie czysty Saigon. Czysty Saigon ze względu na to, że no, robimy styropian i zaraz będzie folia rozkładana i robimy podłogówkę od jutra. Poza tym przyjeżdża pewna zwyżka taka na gąsienicy i tak można wymieniać i wymieniać. Sytuacja jest taka, że jadę teraz po takie coś, to nawet nie wiem, jak się to nazywa, ale jak powiem panu, o co mi chodzi, to on będzie wiedział. On będzie wiedział, bo my chcemy teraz taką rurę w ścianę, która sprawi, że dolot powietrza od spodu będzie do naszego kominka. Gdzie są kominki? O, tu jest coś z kominkami związane. O, to jest powoli to. Na pewno to jest któraś z tych rur. Gówno tu jest. Muszę zamówić przez internet. Aczkolwiek tam był fajny kominek, taki elektryczny, żeby sobie tylko udawało, że płomień jest, to wam powiem. Bajka. Właśnie mamy wydarzenie takie, że nie wiedziałem, czym przywiozą taką zwyżkę na gąsienicy. Jest tylko jedna taka na Śląsku, a kilka w Polsce. No i się okazało, że przyjechali tirem, oni tu nie mają szans żadnych wjechać. A poza tym jest to metalowa gąsienica. Co za tym idzie, zniszczą asfalt, a co za tym idzie, będzie przypał. Jadę do typa, no i myślę, że musimy to jakoś rozwiązać. Ciekawe, czy my w ogóle koło domu tym przejedziemy.
No.
To się da dźwignąć jakoś?
No.
O Boże.
Pyk, tu jest jeszcze. I teraz każda funkcja musi być naciśnięty pedał, nie? Tu masz podnoszenie, opuszczanie, obrót kosza i samo poziomowanie, nie?
Nie takiego czegoś chciałem. Chciałem połowę mniejsze. Wiesz co? Szczerze, nie przejechaliśmy? Co? Chciałem dobrze, a wyszło tak, że nie dość, że straciłem kolosalne pieniądze, to jeszcze i tak trzeba będzie rusztowanie rozkręcić. To wielkie, niewymiarowe dziadostwo miało nie przejechać, ale wymyśliliśmy plan. Zaraz to połączę tymi otóż deskami, śrubami ciesielskimi i w mojej ocenie to już powinno trzymać. A po co to robimy? Na tamtą stronę przy domu, tak jak widzicie tą gąsienicę, tam będziemy podkładać te drewna, dzięki którym prawdopodobnie, bo nie mam pewności stuprocentowej, ta zwyżka przejedzie.
I tyle. I jedziemy z całą długością. Chciałem tu zaśpiewać piosenkę z Klanu, że coś tam Vivaldiego, życie, życie jest nowelą, ale zapomnieliśmy tekstu. Takiego kultowego. Ale nikt nie powie, oczywiście się raz nie przyzna, o, ale to jest kultowe. Ho, ho, ho. No kurde, Klan trwa więcej niż niektórzy z was żyją. Albo przynajmniej podobnie. Jest z nami oczywiście Ewa i Waldemar. W skrócie hydraulicy, aczkolwiek powiem wam szczerze, że to już chyba jest większa działalność. <laughs>
Tak, elektryka łączy wszystko.
Tak, papiery ma na wszystko. Ja mam wujka takiego Zygmunta. On mi kiedyś wyciągnął z półki kopie 20 cm papierów na wszystko. Na wszystko. Ty pewnie masz to samo, nie? No, więc aktualnie zajmujemy się podłogówką, bo jak widzicie tą piękną folię, zrobiliśmy podłogówkę, znaczy zrobiliśmy styropian, zrobiliśmy folię. Od razu zaznaczam, zanim ktoś zacznie hejtować, robimy wylewkę anhydrytową, na taką się zdecydowałem i wiemy doskonale, że ta folia ma być przypięta, przyklejona tutaj, do folii brzegowej. Wiemy o tym, ale nie zdążyliśmy i będziemy to robić, bo dzisiaj jest sobota i będziemy robić to w poniedziałek, bo wylewkę mamy we wtorek. Więc zanim zaczniesz nas hejtować, to pamiętaj, że wiemy o tym. No, mówimy to już na samym początku, bo potem będzie młyn. Jak mogłeś tego nie zrobić?
Tak, tak.
Zrobimy to. Reasumując, ciepło to ja.
Tak, przez ścianie.
No, więc tak, musieliśmy zrobić dziurę w ścianie, bo nasz pan od... Znaczy pan, to jest fajny synek.
Od schodów.
Synek od schodów godo, że tu się przypnie tymi schodami, to będzie jedyne miejsce.
Będzie... Nie, to będzie zakotwiczenie schodów, więc teoretycznie nie da rady tędy przejść, więc musimy przejść przez ścianę, tak?
Dokładnie. Cyk, cyk, cyk.
Dobra, poczekaj.
Musisz położyć pomiędzy rurkę. Na rurce, o.
To się domyśliłem, o.
O, pyk, pyk.
O, i teraz naciśnij mocno.
Teraz pyk. Tą strefę omijamy ze względu, że tu będzie kominek.
I to jest, i tutaj zaznaczymy od samego początku, jedyne miejsce, które omijamy, to jest kominek, bo kominek będzie ważył prawie 200 kg, a nikt nie wie, czy przypadkiem kiedyś nie będzie nowego kominka, który będzie ważył 400 kg. Co za tym idzie, omijamy, bo to sobie nie poradzi. I mamy zrobioną podłogówkę w części salonu. Jak to mówił mój kolega Ariel z rekuperacji. Nie ma czegoś takiego, że tu jest salon, tu jest jadalnia, a tu jest kuchnia, bo to jest jedno pomieszczenie tak naprawdę w praktyce dla rekuperacji, ale dla naszej podłogówki okazuje się, że jednak jest rozdzielenie. Jak to jest, mój tu drogi Waldemarze?
Bo nóżki masz bardziej ciepło lub mniej.
No tak, ale widzisz, jest rozdzielenie, że tutaj mamy oczywiście część salonu, tutaj mamy jadalnię, a tutaj mamy kuchnię. Mimo że tu nie ma ścian, to mamy rozdzieloną podłogówkę na trzy pokoje. Ja mogę spróbować na moją logikę. Czy to jest spowodowane tym, że jakby to było na całość rozwinięte, to zdążyłaby się po prostu ochłodzić woda w rurkach?
Nawet chyba by nie doleciała.
Aż tak.
Dokładnie.
Nie, no za dużo obiegu, tak? Na jednej pętli.
Za dużo opory hydraulicznej. Dokładnie, teraz to mocno wsadź do środka. Bardzo mocno. Aż wskoczy całe. Weszło?
No, muszę 5 razy więcej.
Weszło.
No.
No to przyłóż tu. O. I tylko przykręć palcem.
Widzicie? Zrobiłem podłogówkę. Niech moja żona widzi, że też coś zrobiłem w tym domu. O! Taka sytuacja. Aż se muszę zasznupać. Czy przewidujemy podczas mojego życia, że kiedykolwiek będę musiał zmienić podłogówkę?
No wiesz, rzadko takie coś ktoś wymyśla, no chyba że na przykład ktoś modernizuje stary dom i na przykład
Znaczy bardziej inaczej. Jeżeli ten dom będzie taki, jaki jest, czy tu się może coś spierniczyć? Oprócz tego, że ktoś mi będzie wiercił w podłodze, no bo...
są sytuacje, że ktoś przewiercał się coś, nie wiem, ściana działowa będziesz chciał przesunąć. Jeżeli będziesz to kiedyś planował, wiadomo, trzeba odtworzyć sobie zdjęcia, które rury szły gdzieś, tak żebyś wiercąc nie natrafił i nie przedziurawił rury.
Czy inaczej, to jest nie jest to idiotoodporne.
Tak, bywali tacy klienci, którzy oczywiście montowali klibel i natrafili na dziury.
No bo jak ktoś weźmie... A mam teraz pytanie i to jest ważne. Teraz musimy pogadać o tym. Ja tutaj mam mieć, nie nazywajmy tego wyspą, ale półwysep.
Tylko tak, robimy normalnie.
Jak to się później przyczepia? I one mają być jakoś przyczepione do zolu, czy nie?
No. Nie.
Bo ja nigdy takich mebli nie miałem, nie?
Stawiasz meble tak, jakbyś normalnie stawiał szafkę, tak jak stół.
Czyli ich ciężar sam sobie powinien, dobra.
Tak, tak.
Jest to rzecz trwała, nic z tym się nie powinno wydarzyć, aczkolwiek nie jest idiotoodporna, więc jeśli stwierdzisz, że chcesz sobie zrobić tutaj dziurkę, żeby coś przyczepić, o, na przykład chcesz zrobić sobie żyrandol, nie żyrandol, jak się tak nazywa, takie coś na kwiatki.
Stojak na kwiaty, tak?
Stojak na kwiatki, ale trzeba od sufitu do tutaj przyczepić śrubami, nie? No to jeśli takie coś zrobisz i natrafisz na taką rurkę,
Musisz rozkuć wylewki na tyle, żeby móc zlokalizować tą dziurę i jeszcze wyciąć ten kawałek i zmufować z dwóch stron.
a, czyli nie trzeba wszystkiego niszczyć, tylko w tym jednym momencie.
No patrz, na przykład tu mamy dziurę, tak?
No.
No to ucinamy to. Staramy się nie dawać takiej mufy na kącie, w sensie na półokrągłym. Wolałabym ją dać tam, gdzie już jest prosto, więc kawałek trzeba byłoby tej wylewki po prostu rozszerzyć, wykuć, tak?
No.
I tutaj zakuć i tutaj też dać drugą. I ten kawałek rury dać nowy po prostu.
No to szalabala, jutro będziecie widzieć, jak kończymy dach.
Będziemy jeszcze robić nagrywki.
Chociaż tutaj jeszcze Ewa tutaj na pewno coś nagra.
Będziemy jakieś nagrywki robić, jak to dalej wyszło.
Dobra. I gitara.
Także śmigaj, a my działamy dalej.
Pozdro. Dobra.
Teraz trzeba będzie jakoś się dostać do tego środkowego pomieszczenia tu. Nie możemy już przejść tutaj tą dziurą, bo już ta dziura została wykorzystana na te pętle środkowe. Tutaj nam Faza kazał nie wchodzić pętlami ani rurkami, bo to wymalowane. Kotwienie schodów. Tutaj ma być ściana jeszcze. W związku z tym planujemy albo zrobić dziurę w ścianie i przejść tak na wprost, albo przejść naokoło przez drzwi do kotłowni i polecieć już tutejszym środkiem, korytarzem, ale pani co wybieramy?
Nie będzie ogrzewał.
Nie będzie ogrzewania. Tutaj mamy kotłownię, przez którą już wjechaliśmy do łazieneczki. W łazieneczce będziemy mieć tutaj po lewej umywalkę, później jest kibelek i tam mamy prysznic. Tu jest jeszcze odpływ do zakończenia w styropianie, ale też Pod prysznicem będzie trochę grzane. Wyszliśmy przez korytarz i z powrotem już jest powpinane do rozdzielacza. Teraz Waldi wpina kolejną rurę i tą kolejną rurą pojedziemy tutaj na korytarz pod drzwi. I jeszcze wcześniej był zrobiony tutaj pokój. Jest taki mały 9-metrowy, może 10-metrowy. No i osobną pętlę zrobimy tutaj na wejściu wraz tutaj z tym małym pakamernikiem. To jest jeszcze wszystko do wyniesienia i tutaj zrobimy chyba osobną pętlę, bo będziemy mieć jeszcze jedno wejście na rozdzielaczu, więc osobno korytarzyk i osobno tutaj ten kawałek i zostanie nam również już ostatni obieg, który będzie tutaj na kotłowni. No i jeszcze chwilkę i będziemy kończyć. Także nasze prace dzisiaj się zakończą i najbliższy poniedziałek czy wtorek będzie lana wylewka. Także jeszcze ostatnie kadry będą później, jak skończymy.